Ciii, próbuję upolować królika. Siemanko, jak niektórzy z was wiedzą, jakiś czas temu bardzo chciałem zrobić odcinek z kawałkiem Czemu Bugs Floral Bugsa, ale niestety prawa autorskie blokowały mi tę możliwość. Odezwałem się w tym temacie do Bugsa z pytaniem, czy jest w stanie to jakoś ogarnąć. Zaangażował się i chciał pomóc, za co jeszcze raz wielki props, niemniej ostatecznie nie udało się tego załatwić. Więc prawa autorskie dalej blokują mi tę możliwość, a ja dalej bardzo chcę. Ale w tak zwanym międzyczasie, jak wiecie, odkryłem magię Blura i również w przypadku tego kawałka zadziałało. Dzięki czemu dziś mogę zaprosić was na odsłuch kawałka Floral Bugsa pod tytułem Czemu Bugs? Floral Bugs, Tymoteusz Grzywa, urodzony w 2001 roku, ja pierdolę. W Bielsku Białej polski raper i autor tekstów. Przez problem z wymową literki R pierwsze swoje utwory Bugs pisał i wykonywał tylko w języku angielskim. Od 2019 roku członek wytwórni Brain Dead Familia, pod szyldem której wydał swój pierwszy legalny album pod tytułem Brzydka Sztuka. Jak się okazuje, kawałek, który dzisiaj sobie odsłuchamy, pochodzi właśnie z wyżej wymienionej płyty. Dobra, lecimy z tematem, zapraszam.
Ej, ej, ziomek, słyszałeś ten nowy numer Bugsa?
No, z Rzynka Eminema jak nic.
No, totalnie.
Tej, ale w sumie to czemu Bugs?
No właśnie, czemu? Jaka jest prawda? Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside.
Witam. Wciąż ulubione MC twojej dziewczyny.
Faktycznie pasuje do Eminema Without Me.
Pytają się, skąd ksywka, czemu Bugs, czemu Bugs? W tym numerze macie odpowiedź.
May I have your attention, please? <laughs> Teraz Real Slim Shady.
Ciągle zjadam, a ciągle chodzę głodny. Ci to nie siada, no to...
O, to tak samo jak ja, chociaż jak przypuszczam, Bugsowi nie chodzi o zjadanie jedzenia, a mnie nie zostało już nic więcej.
Ciągle zjadam, a ciągle chodzę głodny. Ci to nie siada, no to jak nadal odbij. Wjeżdżam tu z liryką i to łączę ze stylem. Chodząc do szkoły rapu zapomnieliście linijek. Perpetuum mobile,
Kurwa, czekaj, stary. Dobra, czyli to jest kolejny numer, w którym gość napierdala jak karabin maszynowy i nie mam gdzie wpierdolić swoich 3 groszy. Ale spokojnie, poradzimy sobie. Po prostu będę się wpierdalał na chama. Już od początku zajebista gra słów i to chyba w każdym wersie. Z tym zjadaniem na przykład pewnie chodzi o szeroko rozumianą rap grę. Zjadam innych, a dalej chodzę głodny, bo ciągle mi mało. Jak ci nie siada, to jak nadal odbij. Pewnie bym nie wyłapał, ale Bugs podpowiedział mi rakietą i tenisowym outfitem, którego wy nie widzicie, ale ja widzę. Zatem z całą pewnością chodzi o Rafaela Nadala, czyli odbij jak tenisista piłkę i odbij w sensie odpierdol się. No i jak na razie mój faworyt, linijki w szkole rapu. Chyba nie trzeba tego tłumaczyć. Linijka jako szkolny przybór i jako wers. Kozackie.
Liryką i to łączę ze stylem. Chodząc do szkoły rapu zapomnieliście linijek. Perpetuum mobile, debil biega za debilem. Krzyczą, z czego to ma buty, gdzie je kupił i za ile. Rzuciłbym was do działka i wystrzelił poza bramy, ale wtedy skurwysynu to bym strzelał pustakami. To ten niewygodny, chamski i brzydki. Wy magnes na lodówkę, ja to magnes na cipki. Wy to kody do Simsów, ja
Tam był ten kadr. Aha, kurwa, wy i tak tego nie widzicie. Ale tu jest ten kadr, którego użyłem w odcinku z Bedoesem. Czyli on jest z tego kawałka, ale spoko.
to magnes na cipki. Wy to kody do Simsów, ja to kod Da Vinci. Naga prawda, jakbym wam zapłacił za striptease dziwki. Królik Bugs z uśmiechem skacze po scenie. Który raz wkurwiam nadęte podziemie. Jak mnie nazwał kondomem, to tylko temu, bo cisnę chujka. Mam 17 lat, jeszcze was trochę powkurwiam. Skryto
Faworyt w kwestii gry słów właśnie uległ zmianie. Teraz wygrywa kondom, który ciśnie chujka. A co do wieku, to jak rozmawiałem z Bugsem o tych prawach autorskich, to właśnie wspomniał, że napisał to mając 17 lat. Aż kurwa nieprawdopodobne. W sensie, wydaje mi się, że to absolutnie nie jest poziom przeciętnego 17-latka. Co tylko świadczy o tym, że Bugs nie jest kurwa przeciętny.
nazwał kondomem, to tylko temu, bo cisnę chujka. Mam 17 lat, jeszcze was trochę powkurwiam. Skrytobójca skurwysynów, co robią? A ci fetyszyści non stop się pytają o fit. Wciągam prochy z urny, jebać wasz speed. Jesteście pogrzebani, a ten numer hitem waszych styp.
Bugs, czemu Bugs, czemu Bugs się pytają, czemu Bugs, czemu Bugs, czemu Bugs się pytają, czemu Bugs, czemu Bugs, czemu Bugs się
<laughs> O kurwa, chłop wygląda centralnie jak taki nieco utyty Don Kasjo. A, wy nie widzicie przez tego blura. Dobra, wrzucę zrzut, jak będę montował.
pytają, czemu Bugs, czemu Bugs, czemu Bugs się pytają, czemu.
Czemu Bugs? Bo ciągle skaczę do tych z góry. Pytasz czemu Bugs? No bo się pieprzę jak królik. Pytasz czemu Bugs? Bo ośmieszam wasz bezsens. Pytasz czemu Bugs? Bo was zjadam jak marchewkę. Na tych wyszczekanych chcą nałożyć kaganiec. No bez jaj raperzyny wykastrowane. Żaden balet wjeżdża b-boy na
<laughs> No tak, bez jaj. Wykastrowane to musi być bez jaj, bo jak inaczej.
Chcą nałożyć kaganiec. No bez jaj raperzyny wykastrowane. Żaden balet wjeżdża b-boy na karton. Jestem kotem, więc logiczne, że mam cat flow. Okażcie skruchę, tak jak MK na melanż wjeżdża bestia. Tu teraz jak BMK pod teatr Radziu, proszę, daj mi to a capella, bo choćbym pracował na poczcie, chyba do nich nie docieram. Twoje kawałki jak fetysz stóp Bugs pizga, bo niby je masz, ale się w sumie wstydzisz przyznać. Nie znam się na populistach, ale mój rap
O, bober, <laughs> ale kozackie. Masz swoje kawałki, ale się wstydzisz przyznać, jak do fetyszu stóp, który właśnie często uchodzi za wstydliwy. Dla mnie akurat nie, chociaż faktycznie jest dziwny i go nie rozumiem, to jakby nie uważam, że jest się czego wstydzić. W każdym razie tutaj dla gry słów czy dwuznaczności jest to użyte zajebiste, a tym bardziej, że właśnie zdałem sobie sprawę, że w pierwszej zwrotce było, że fetyszyści się proszą o feat. Teraz dopiero skumałem. Feet jako dogrywanie się, no i po angielsku feet to stopy. Kurwa, totalny szef.
Bo niby je masz, ale się w sumie wstydzisz przyznać. Nie znam się na populistach, ale mój rap nie będzie nigdy na populistach. Charyzma, moja cecha charakterystyczna. Twoja osobowość nie była z charakterem styczna. Kupowanie twoich płyt, akcja charytatywna.
Kurwa.
Sneakerhead, mój but, twoja potylica.
Bugs, czemu Bugs, czemu Bugs się pytają czemu Bugs, czemu Bugs, czemu Bugs się pytają czemu Bugs, czemu Bugs, czemu Bugs się pytają czemu Bugs, czemu Bugs, czemu Bugs się pytają czemu.
<laughs> Katiot mnie rozpierdala.
Czemu Bugs, bo ciągle skaczę do tych z góry. Pytasz czemu Bugs, no bo się pieprzy jak królik. Pytasz czemu Bugs, bo ośmieszam wasz bezsens. Pytasz czemu Bugs, bo was zjadam jak marchewkę.
O, jest i charakterystyczna plansza Looney Tunes, jak przystało na królika Bugsa. To już jakiś teaser chyba. Dojebane! Bez kitu, nie spodziewałem się, że ten numer jest aż tak dobry. Zajebiste flow, zajebisty głos, w ogóle nie 17-latkowy. Dokurwiony tekst, naszpikowany dwuznacznościami i grą słów. Połowy pewnie nawet nie wyłapałem, ale to wina Bugsa, bo za szybko napierdalał. Pasujący do wszystkiego beat i to wszystko opakowane jeszcze fajnym, zabawnym teledyskiem. Majstersztyk. A co do podobieństwa, czy może raczej wprost wzorowania się na Marshallu Mathersie III, bo tak właściwie nazywa się Eminem. Jeżeli o mnie chodzi, to ja nie widzę niczego złego w czerpaniu inspiracji od najlepszych, zwłaszcza jeżeli nadajesz temu wszystkiemu swój własny charakter, a efekt końcowy jest tak dojebany jak w tym przypadku. Dla mnie Bugs topka. I wiecie, kto jeszcze jest topka? Oczywiście wspierający kanał, dziś w następującym składzie. Krejzol, Sawek, Drongal, Pat the Idiot, Cycu 3220, Blind, Figl, Pyrecki, Ujop, UIOP, Matthew, Wiadomex, Sobieskil i Lazarus. Bardzo dziękuję. I to już wszystko na dziś. Jeżeli Ci się podobało, to proszę o łapkę w górę i suba. Jeżeli miałbyś ochotę mnie wesprzeć, to link w opisie. Zapraszam też na naszego Discorda, do którego link również znajdziesz w opisie. Dziękuję za poświęcony czas. Do zobaczenia już wkrótce. Piona!